Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiejszy odcinek poświęcimy budowie zegara z docisku sprzęgła. Jest to docisk, moi drodzy, z Forda Focusa pierwszej generacji. Tak więc teraz e, zabieramy się za rozwiercanie, usuwanie nitów, żeby zredukować maksymalnie wagę naszego docisku. Tak więc teraz przechodzimy na wiertarkę stołową i lecimy z tematem.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with.
Nasz zegar, moi drodzy, będzie wykańczany produktami z firmy Dragon. Zanim oczywiście zacznę lakierować nasz zegar, muszę go jeszcze wyczyścić, a do wyczyszczenia oczywiście wykorzystam szczotki nylonowe z firmy Wolfcraft i zobaczymy, jak te szczotki będą potrafiły wyczyścić nasz docisk z tego całego nalotu, z rdzy, jaka się na nim znajduje.
They looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck.
Elementy, z których będzie wykonywany nasz zegar, tak jak widzicie, moi drodzy, są już wypiaskowane. I teraz kolejnym zadaniem, moi drodzy, będzie przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej oczyścić tą powierzchnię styku. Następnie przy pomocy kleju Guma Metal z firmy Dragon również będę przyklejał taką małą podkładkę od strony wewnętrznej. Tak więc tutaj muszę na te sprężynki tutaj, moi drodzy, nałożyć cienką warstwę kleju. Następnie, żeby to wszystko było fajnie, ładnie dociągnięte, zostanie, moi drodzy, ta podkładka przyklejona, o której właśnie Wam wspominałem, ale z drugiej strony tutaj dołożę większą podkładkę i przy pomocy zwykłej śruby ósemki i nakrętki dociągnę sobie tą podkładkę, aby to wszystko było fajnie podociągane do naszego, do naszej tarczy, naszego zegara. Tak więc ja teraz e, czyszczę za chwilkę przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej nasz docisk i to wszystko za chwilkę pokleimy.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, Build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Teraz zabezpieczę nasze elementy naszego zegara podkładem antykorozyjnym. Zanim ten podkład antykorozyjny zostanie nałożony na nasz zegar, muszę wszystko przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej sobie otłuścić, oczyścić, żeby była jednolita powierzchnia, czysta, wolna od wszelkich zanieczyszczeń, zabrudzeń, żebym mógł położyć sobie podkład. Teraz przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej obczyściłem nasz docisk. Już właśnie benzyna widzę, że nam wysycha, tak więc chwilę poczekam i nakładamy nasz podkład. Sprzęgło, docisk jest specjalnie przyniesiony do warsztatu na samo malowanie, ponieważ wcześniej był trzymany w kotłowni, aby cały element był ciepły, zarówno jak i podkład. Tak więc ja teraz po wyschnięciu nałożę preparat i zanoszę do kotłowni, aby wszystko nam ładnie wyschło.
Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I
Moi drodzy, tak prezentuje się właśnie ukończony nasz zegar z docisku. Tak jak możecie zauważyć, kolory są troszkę pozmieniane niż to, co było z początku na filmie, ponieważ tak, wskazówki były zakładane czarne, ale to wszystko nam się zlało. Oczywiście zaraz Wam przedstawię tutaj gdzieś w przebitce, jak to wszystko się prezentowało. Następnie musieliśmy, moi drodzy, też jeszcze w naszym zegarze, oprócz złotych wskazówek, jedną fajną rzecz zmienić. Tak naprawdę na lakier z firmy Dragon został nałożony lakier bezbarwny, aby wyciągnąć całość naszego zegara, żeby cała kolorystyka była fajnie podkręcona. Środek, tak jak widzicie, jest pomalowany lakierem z połyskiem.
want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way.